Halo, halo, witam was wszystkich bardzo serdecznie w dziewięćdziesiątym trzecim odcinku z Horror Show. I w nim odbieram kupony. To jakbym taki kupon dostał. Boże jedyny, no. Chciałbym takiego kupona mieć. No ale nie, odbieramy Daily Gifta. I uwaga, uwaga. trzydziesta sekunda i zamykam oczy i otwieram. Właściwie klikam. Więc sześć i pół tysiąca silvera. Dużo. Deals. Widzę, że tutaj taką ofertę nam proponujecie. Fajnie. Za cztery dolary czterysta golda. Szczerze nawet dobry deal, jeżeli chodzi o czte-, za cztery dolary tyle złota i srebra i ogólnie te czterdzieści kart. czterdzieści to jest dużo, jak na karty, ale mało jak na właśnie silvera. czterdzieści złota to, to też jest w sumie dużo, ale czterdzieści silvera też jest mało. Na tyle ile mam, to jest nic praktycznie. To jest tylko jakiś kawałeczek, więc jutro sobie odbiorę tą nagrodę. Tego, tego całego sedatywa. Sedatyw odbieram jutro. Tak więc co? Oczywiście palec, wiadomo, paluszek, kciuk tutaj musi być, musi kamerka od czasu do czasu zasłonić. No patrzcie, no ja sobie tu przysłaniam, o proszę bardzo. Hm. No dobra, dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jutro się zobaczymy, piętnastego października. Yy, więc dziękuję jeszcze ost-, ostatni raz, trzymajcie się i pa pa.